Dzień dobry! Witam wszystkie moje małe przedszkolaki. Dzisiaj mamy rytmikę w troszeczkę innym miejscu i troszkę w innych okolicznościach. Zapraszam Was do domku na wieś, nad rzeką, w lesie, niedaleko Warszawy. Będziemy się wspólnie bawić i wspólnie śpiewać piosenki, tak jak to robimy za każdym razem na rytmice. Chciałabym, żebyście do naszej wspólnej zabawy zaprosili kogoś z rodziny, kogoś z domowników, mamę, tatę, siostrę, brata albo wszystkich razem. A jeżeli jesteście zupełnie sami, to zaproście jakiegoś swojego ulubionego misia. To jest miś moich synków, nazywa się Teodor. Miś Teodor będzie dzisiaj bawił się razem z nami. Ja Wam będę z miśkiem pokazywała różne rzeczy. I Teodor, zaczynamy chyba. Siedziałam w ogródku na małej ławeczce, przyleciał gołąbek i dał mi karteczkę, a na tej karteczce było ci. Zaśpiewaj, zaśpiewaj mi. I teraz będziemy się bawić. Będziecie po mnie powtarzali jakieś sylaby, na przykład ko, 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 ko. Śpiewajcie ze mną. Jeszcze raz powtórzmy początek i później wszyscy razem koko. Siedziałam w ogródku na małej ławeczce, przyleciał gołąbek i dał mi karteczkę, a na tej karteczce było ci. Zaśpiewaj, zaśpiewaj mi. I wszyscy koko. Ko, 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 ko. Ko, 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 ko. Ko, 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 ko. Ko, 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 ko. Bardzo ładnie. A teraz wszystko zaśpiewamy wyżej. Siedziałam w ogródku na małej ławeczce, przyleciał gołąbek i dał mi karteczkę, a na tej karteczce było ci. Zaśpiewaj, Mi i zmienimy. Pi, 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 pi. Pi, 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 pi. Pi, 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 pi. Pi, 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 pi. I wyżej. Siedziałam w ogródku na małej ławeczce. Przyleciał gołąbek i dał mi karteczkę, a na tej karteczce było ci. Zaśpiewaj, zaśpiewaj mi. Bzy, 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 bzy. Bzy, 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 bzy. Bzy, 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 bzy. Bzy, bzy. Bzy, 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 bzy. Bardzo ładnie. Troszkę sobie rozćwiczyliśmy nasz głos. To teraz musimy rozćwiczyć jeszcze buzię, żeby nam ładnie śpiewała. No to uwaga, najpierw wyciągamy język na brodę i pięknie go zwijamy do środka. Pokażcie mi, jak potraficie to zrobić. Mhm. Powtórzcie to ćwiczenie kilka razy. Mhm. I jeszcze raz. I jeszcze raz. Super! A teraz policzymy sobie ząbki naszym językiem. Aha. Najpierw na górze, teraz wszystkie na dole. Aha. Super to robicie. A teraz pobawimy się w pieska i troszeczkę sobie podyszymy. Widzicie, jak wasz brzuszek się rusza? Hmm? Tak jak u zmęczonego pieska. Możemy też poszczekać. Ho! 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 A teraz wam coś powiem. Żeby piesek mógł szczekać, to musi pracować bardzo mocno jego przepona. Wy, żebyście mogli szczekać i udawać pieska, to też musi pracować wasza przepona. A ta przepona jest odpowiedzialna za ładne śpiewanie. Wiemy już dużo, prawda? To teraz sobie zaśpiewamy piosenkę. Mamy marzec. To jest taki miesiąc, który rozpoczyna wiosnę. Wiosna to jest jedna z najpiękniejszych pór roku. Wtedy wszystko się budzi i wszystko zaczyna żyć. Posłuchajcie. Chodzi marzec czarodziej po chmurach, po lodzie, aż tu nagle hokus pokus. I już pączki na patyku, i już trawka na śnieżniku, Och, ten marzec, czarodziej, czarodziej, i już pączki na patyku, i już trawka na śnieżniku. Och, ten marzec, czarodziej, czarodziej. Chodzi marzec czarodziej po chmurach, po lodzie, aż tu nagle hokus pokus. Słońce rzuca swe błyskotki, że aż mruczą bazie kotki. Ach, ten marzec, czarodziej, czarodziej. Słońce rzuca swe błyskotki, że aż mruczą bazie kotki. Och, ten marzec, czarodziej, czarodziej. Chodzi marzec czarodziej po chmurach, po lodzie, aż tu nagle hokus pokus. Przez kałuże skaczą kaczki, żółte kaczki, przedszkolaczki. Ach, ten marzec, czarodziej, czarodziej. Przez kałuże skaczą kaczki, żółte kaczki, przedszkolaczki. Ach, ten marzec, czarodziej, czarodziej. Mamy piosenkę o marcu. Do zabawy zaproście mamę, tatę, rodzeństwo albo swojego misia, swoją przytulankę. I na zwrotkach będziemy maszerować z misiem po pokoju. Podnosić wysoko nóżki, rytmicznie maszerujemy. Kiedy usłyszycie i już pączki na patyku, bierzecie misia za dwie rączki i podskakujecie w kółeczku. I już pączki na patyku, i już trawka na śnieżniku. Och, ten marzec, czarodziej, czarodziej. A na powtórce musicie zatańczyć w drugą stronę. I już pączki na patyku, i już trawka na śnieżniku. Och, ten marzec, czarodziej, czarodziej. Próbujemy jeszcze raz. Ja niestety misia muszę odłożyć, bo gram dwoma rączkami. Zaczynamy. I maszerujemy po całym pokoju. Chodzi marzec czarodziej po chmurach, po lodzie, aż tu nagle hokus pokus. Tańczymy w parach. I już pączki na patyku, i już trawka na śnieżniku. Och, ten marzec, czarodziej, I już pączki na patyku, i już trawka na śnieżniku. Och, ten marzec, czarodziej, czarodziej. I znowu będziemy maszerować. Chodzi marzec czarodziej po chmurach, po lodzie, aż tu nagle hokus pokus i tańczymy. Słońce rzuca swe błyskotki, że aż mruczą bazie kotki. Ach, ten marzec, czarodziej, czarodziej. Słońce rzuca swe błyskotki, że aż mruczą bazie kotki. Ach, ten marzec, czarodziej, czarodziej. Znowu maszerujemy. Chodzi marzec czarodziej po chmurach, po lodzie, aż tu nagle hokus pokus. I tańczymy. Przez kałuże skaczą kaczki, żółte kaczki, przedszkolaczki. Och, ten marzec, czarodziej, czarodziej. Przez kałuże skaczą kaczki, żółte kaczki, przedszkolaczki. Och, ten marzec, czarodziej, czarodziej. Możemy sobie pięknie podziękować za tą piosenkę. Ukłońcie się do swego misia albo do mamy. Zaświeciło piękne słońce i przyszła mi do głowy taka zabawa, którą czasami na rytmice robimy. Będziemy biegać po swoim pokoju, tylko uważajcie i zróbcie to bardzo ostrożnie. Na paluszkach, rączki pod boczki, główka prościutko, stańcie wysoko na paluszkach i drobniutkimi kroczkami postarajcie się wybiegać ten rytm, który słyszycie grany na pianinie. Kiedy muzyka nam się zmieni na taką delikatną, na muzykę na trzy czwarte, to zaczynamy się bujać. Możecie znowu do zabawy zaprosić swojego misia. Wtedy, kiedy jest bujanie, zaczynacie misia bujać w rączkach. Albo bujacie go do snu, albo możecie go bujać przed sobą, udając, że z nim tańczycie. Pamiętajcie, że kiedy robimy walczyka, paluszki są pięknie obciągnięte i nie podnosimy drugiej nóżki, tylko cały czas nóżki przyklejone są do podłogi. Zaczynamy. Biegamy na paluszkach i bierzemy misia. Zapraszamy do tańca.
I znowu biegamy. Rączki pod boczki możecie odłożyć misia. Drobniutkie kroczki. Bierzemy misia i tańczymy z nim walczyka. Delikatnie bujamy się z jednej strony na drugą. Pamiętajcie, żeby robić to równiutko, tak jak słyszycie muzykę. Misia odkładamy. Na paluszkach drobniutkie kroczki. I bujamy się. Weźcie misia. Bardzo ładnie to zrobiliście. Dziękuję Wam. To była bardzo fajna rytmika, taka troszkę inna. Życzę Wam miłego dnia, a jutro spotkamy się może znowu. Do widzenia! Pa, pa. Ach, ten marzec, czarodziej, czarodziej!